Czy będzie Lombard, co się zadziało to?
Ty następną konsolę wziąłeś?
No, ale ten ma... No bo kurde nie mogę mu
A ten ziomek to jest chyba największy farmazon z tych wszystkich tych. On chodzi, kurwa, on chodzi i takie kurwa śmieci opowiada i głupoty.
dostać, nie? Wtedy. A ten OLED, kurde, ja jednak do gier nie wrócę na razie. Po co ona leży tylko?
Ej, pudełka nie masz, sama konsola.
No, konsolę i tylko te.
A dowód zakupowa?
Nie.
Też nie.
A, starczy mi tylko, spoko. Akurat.
Kiedy ją kupiłeś?
Kurde. No, 2,5 tygodnia temu dajmy.
I nie masz paragonu, nie masz pudełka.
No, pudełko rozerwałem trochę ten do góry wieczko, a ten, a paragon nie wziąłem, no. Nie biorę paragonu nigdy.
No ale to nie szkoda ci pieniędzy?
Nie. Inwestuję w to.
Jak inwestujesz? Kupiłeś nową.
No.
I sprzedajesz teraz.
No tak.
<laughs> No to jak? No tracisz kasę.
No ale a ile czasu u mnie konsola leżała, nie traciłem pieniędzy, no. No.
No ile dałeś za nią?
No, 1500.
No a u mnie ile teraz dostaniesz?
Ale 1500 miałem zamrożone pieniądze, tak jakby, no. No też, to wiesz, też używam i tam. Coś tam robię.
No bo wcześniej też kupiłeś nową konsolę i u mnie sprzedałeś. I byłeś w plecy.
No, no. No, to tak, ale kurde, to OLED jest jednak fajny, no. Ale
Co ona ma na ekranie?
kolor taki realny, to fajnie wygląda, nie? Też inaczej. To tam, no, cenowo też.
Czyli mówisz, że kupiłeś nową za 1500, teraz sprzedasz mi za mniej i zainwestujesz pieniądze.
Tak. Mhm.
Co to jest takie jakby jakiś klej po boku? Co to jest to białe?
Kurde, nie wiem właśnie. Czy to klej był, czy co to było? Ja też patrzyłem, kurde, jest przez cały ten. I u góry i tu na dole.
No wygląda jakby ktoś tu miał ten ekran wymieniać.
I nie... Że ekran są tam, nowy, no, wiesz, no nie porysowany na pewno, bo ja tam go nie używałem, no.
Znaczy no delikatne ryski są.
A są delikatne dyski, tak?
No, bo właśnie umyłem, chciałem zobaczyć.
Aha, okej. No, takie większe gwarancji nie robię.
Jest naładowana?
A tak, no.
Ile byś chciał za nią teraz?
Kurde, tam jest gra ten Louis Mansion i dwójka HD. Tam w środku Kadzić. Nie, ta i no.
To jest od tego.
I ten The Thing. Aha, i The Thing, nie? To w The Thingu będzie ta gra druga.
A pudełka nie masz.
Kurde, nie mam pudełka do tej gry drugiej, no. Może tam jakoś przeczytanie i tam.
Ile myślałeś, żeby dostać za nią?
No kurde, a ile w stanie mógłbyś dać, tak? Myślisz, no.
Ile nowa teraz kosztuje? 1200, tak?
No.
Sama konsolka. Używki. Dwójka chyba teraz wchodzi, nie?
No, dwójka wychodzi niedługo, kurde. Dlatego dużo gier teraz wychodzi też.
A on za każdym razem, nieważne co mu się powie, to on kurwa przytakuje. O chuj chodzi z tym to kolesiem.
No, na tą jedynkę chcę się, no.
7 stówek.
Jakbyś dał te 8 stówek z tymi dwoma grami, bo te Mansion to no 2,5 stówy kosztuje, a ten 130 chyba, nie?
No, 5 stówek bym ci dał za to wszystko.
5 stów za wszystko?
No.
A 6? Kurde, z tymi dwoma grami, bo to...
Ile mówisz, tak kosztują te gierki?
No ten Mansion 270 chyba kosztuje dokładnie.
129.
No, ta 129, ale ta druga, ten...
No ale też nie masz pudełka ani nic, nie?
No właśnie, no tak to no.
Mansion właśnie drogi.
Nie było nic robione z tym ekranem.
Nie, nie, kompletnie. Tak, to kupiłem, kurde, nie wiem, właśnie to ten...
Co to jest?
Czy przetarłem coś, kurde, to nie no, ja to nic nie jadłem, na pewno nie. Ale to co to by było, żeby kurde tak się tam skleiło?
Dobra, zrobimy za konsolę 5 stów i za gierkę stówę po prostu i gierkę wystawię osobno.
No. Aha, no dobra. Dobra, to drugą gierkę też weź, no.
No dobra, 6 stów niech będzie.
No.
To jest coś ile? 900 do tyłu.
A, no.
2 tygodnie temu.
150%.
No to co to za inwestycja?
No konsola.
<laughs> Że sobie przez 2 tygodnie pograłeś.
Tak, no.
Weź tutaj ten pindaj.
0, 0, 0. O, to jest.
To on co zjebał czy nie?
Dobra, robię od razu resecik. A co z tym twoim bitcoinem?
A, no nie ruszam tego, kurde, na razie mi nie są potrzebne, dobrze ten. Dostaję za ten. Pomogłem w tabletki w Holandii tam dla schizofreników na ten, że genotyp jest jeden wyłączony i one dopamina to pomaga na schizofrenię, nie? A to dosyć dobre tabletki, kurde, i tam. Oni mają refundowane leki, nie?
No.
No i pomogłem im to poskładać ten i no kurde, mam taką jakby rentę, tylko dostaję no na czas nieokreślony, nie? Oni zadzwonią kiedyś jakby się ten, jakby już nie chcieli mi płacić tej kasy, nie? Także siedzę w domu, cały czas dostaję też 6,5 tysiąca, na 6600 złotych, nie?
Co miesiąc?
No, co miesiąc. I, no, za to pomoc w tabletkę, co ten.
Za co? Ale co ty robisz?
Regilata była ten, no kurde, za czasów jakiś tam, no czasów poszkolnej, to zacząłem brać na i w tym się szukałem, wiesz, takie rzeczy, że o, tabletkę biorę tylko raz w tym rodzaju, jako jeden prawiczy jakby raz i więcej, bo tak koło
Co ty o kurwa mówi, chłopie? Ja go nie mogę słuchać, mi kurwa styki pali.
już wtrąca po drugim kole jest tak, że nie ma rozwoju i po prostu nie da się wyjść z tego, nie?
No.
No, dlatego z jednego rodzaju możesz wziąć tylko jedną raz w życiu, nie? Na przykład to i oni wyłączyli ten genotyp, znaleźli ten genotyp, który wyłącza ten właśnie tą schizofrenię i ten, no i super lek jest, no to wszyscy zdrowieją, no. No bo teraz już trochę czasu ten.
To ty wymyśliłeś ten lek, czy kto? Czy co?
No nie, no oni wiedzieli, który genotyp odpowiada właśnie temu ten, nie?
No a ty za co pieniądze dostajesz?
A ja im opowiadałem po prostu o tym, jak brałem, jak ten, jak wszystko.
A to ty byłeś testerem.
No, tak.
Aha, i za to ci płacą co miesiąc?
No. No i za tym płacę co miesiąc, no w Holandii. Rezydentem jest w Holandii i ten, pojechałem do Holandii i przyjechałem, no.
O kurde. To ciekawie, ciekawie.
Także no. Na razie tym się zajmuję, tak siedzę, coś tam porobię, to. I tak wiesz, nie ma czasu jeszcze na ten, na Bitcoina.
Podłóż mi tam. A ty masz jakiegoś bitcoina, czy jak?
No exchange'a tam, port też już teraz.
To też na tym dobry biznes, nie?
No tam jest, no 200 tysięcy, no 2 miliony ludzi, no.
2 miliony ludzi. Ale ja też ludzi tak z ulicy biorę, nie? Cześć, jak mi wpadnie w oko, bo mi się podoba, bo jest ładny koleś, nie? Kurde na przykład, no i proponuję, że na exchange'u ja mu podam kod i on z jakimiś tam pieniążkami sobie popróbuje na tym exchange'u, jeśli ma ochotę, kurde, pobawić się, poprawić się na zamianą między jedną walutą a drugą, coś takiego na przykład, nie?
Co on kurwa mówi?
Jeśli, bo ja mam stronę internetową, bo na wiesz, no, kopalnie i tak dalej, to różne są sposoby
Co ty pierdolisz, człowieku, kurwa?
tego wszystkiego ten, zdobywania jak tak jakby, nie? Z darmowych pieniędzy jakby, no.
Czaję, czaję.
No.
Idziesz ulicą, gości jak ci się podoba, dajesz mu szansę.
No też, i tam, no i daję mu szansę, tak, no. Bo tak to ona jest pod X-em zaznaczona i nie znajdziesz ten, wpisując ten, tylko ja wpiszę i ja umiem wejść w tą stronę.
Kurczę, masz pomysły.
No. Ja mam te referencyjne kody i tam jest ten kod o ileś tam, no.
Dobrze, dobrze.
No, no tak.
Trzeba działać, nie? Tu masz 6 stówek.
Kurde, a jak z Podzianskiego się śmiali, nie? Że Podzianskiemu tylko klej dać do łap i wszystko wniesie, nie? Do góry, nie?
No tak, tak, tak.
No, bo położył ten, a z tego zdobywa inne sporty, nie?
O kurwa, drugi raz przyszedł.
Z rozwoju na podnoszenie sztangi, nie?
No.
Bo to leją na niektórych stronach, nie?
No raczej, no.
To trochę jebę z jego, no. Dobra, dzięki, to cześć.
No.
Do widzenia panu.
Darka. To ci sprowadza w moje skromne progi.
No tak trochę brak gotówki. No wyżynareczkę mam trochę tam, wiesz. Dawno mnie nie było, nie? Tak, tak, poukładaj się, poukładaj. Porządek musi być. Nówka funkiel. Dwie deski tylko nią przekroiłem.
Nie było jej u nas?
Nie. Nie.
A jakąś wyżynarkę chyba zostawiałeś u nas, nie?
Kiedyś, ale to inną. To nie tą.
Jak cię długo nie było, no to dobrze, nie? Znaczy, że nie potrzebowałeś pieniędzy.
No ale wyszło tak, jak wyszło. Co mam ci powiedzieć?
A ile potrzebujesz?
Nie wiem, ile dasz. Na dzień dzisiejszy, na teraz potrzebuję jakieś 5 dyszek.
Ile nowa kosztuje?
Nie wiem.
A ile dałeś?
Nie pamiętam.
<laughs>
Nie pamiętam, bo kupowałem tam dużo tego sprzętu. To szlifierki kupowałem jeszcze te narzędzia kupowałem jakieś tam jeszcze do tego i te klucze, bity i takie tam.
Stówę kosztuje.
No to razem za wszystko dawałem tam kupę kasy. Nie?
Stówkę kosztuje.
No to 5 dych potrzebuję. Ale to jest do wykupienia. Działa.
Zrobimy 5 dych.
Laser działa.
Kurwa, to te narzędzia nie są jakieś drogie. Ja myślałem, że narzędzia to w kurwę hajsu kosztują. Ale jak wiesz, wyżynarka do krojenia desek, kurwa stary, kosztuje 100 zł nowa, to nie? Wiesz, o co chodzi?
Szczotki nie iskrzą.
Chciałeś mnie załatwić?
Nówka funkiel, no ci mówię, no. Nawet laser działa.
Czemu to odpaliło od razu? Co ty miałeś tak zablokowane i z kontaktu wyciągnąłeś?
No nie, bo może wiesz, jak wkładałem do torby, to no.
A, może no. Myślałem, że jakiś zamach na mnie robisz.
No co ty? W życiu. Na swoich nie ma takiej opcji.
Ogólnie jak tam?
No co mam ci powiedzieć? Kuba, sam jestem.
Czemu sam?
Mama zmarła. Chorowała, chorowała i co mam ci powiedzieć? Ja ci powiem, że no, <laughs> samemu trochę.
No musisz jakąś kobietę sobie znaleźć.
Nie Nie chcę.
Jak? Czemu?
Daję sobie radę sam.
No to zawsze raźniej, nie?
Sam mam. No.
To też spoko.
No to przyjdzie mi kobieta i będzie mi tam no, ugotować se ugotuję, wyprasować wyprasuję, wyprać wypiorę, posprzątać posprzątam.
Marudzić.
I po co mi tam jakieś
No nie wiem, bo se poruszasz trochę czy coś.
<laughs> jeszcze wynalazki, nie? Dysztilkę masz.
No jest tych pił trochę.
Ale 107, nie, 170 to nie, za słaba. A ile taka ta piła tu u ciebie? Niby tam, bo tam nie widzę. 300? 400, no. To 99.
Która?
Tylko.
Ile kosztuje?
399.
No i co? Dobra cena?
Za drogo.
No ile nowa kosztuje?
No ja kupiłem używkę. Zgadnij za ile.
300.
Za stówę.
Sztila 170?
Tak. 180. 181.
Za stówę?
Tak. Jeszcze drugą prowadnicę mi dodał i drugi łańcuch.
To chyba gość jakiś zdesperowany był.
Nie. Tylko tam było coś.
A, do zrobienia.
Gaźnik był po prostu zrypany i no bo za gaźnik zapłaciłem 50 zł.
Ale wiesz, niektórzy na przykład tak jak z samochodem. Coś się dzieje, sprzedają za grosze na przykład, albo przeglądu nie przejdzie, a pierdoła jest do zrobienia, pyk. Też tak jest, nie? Jak ktoś się nie zna, no to...
Dobrze, ja samochodami nie jeżdżę, bo nie mogę.
Czemu nie możesz?
Bo nie mam prawa jazdy.
A miałeś?
Kiedyś miałem.
PS3.
Mhm.
PS3.
Ta no.
No mam coś jeszcze.
Co tam masz?
PlayStation 3, a PlayStation 3 kurwa nie wyszło w 2000, nie wiem, 6 roku? W 2006.
Tu jest
Serio? Ktoś jeszcze gra w PlayStation 3? Ja rozumiem oldschoolowo sobie w Playa 1 albo w Playa 2, no Play 2 to ikona sobie pograć, nie? Jakiś Prevo Soccer 05.
kilka.
Filip, to wpłać 20 zł na fundację wujkową.
Call of Duty na pewno. O, widzisz tu?
Tu jeszcze.
To ja bo się rozchodzi bardziej tak o GTA.
A, GTA.
No, trójka, czwórka, bo...
To jest czwórka?
No.
I po ile ona?
22.
No dobra, to już na pewno będę ją brał, wezmę ją. To na pewno Call of Duty, to też możesz mi odłożyć tą. No, to też strzelankę jakąś. Bo PS-a nie masz, nie? Nic takiego. Gry, nie? Piłki, nie?
Mam też jakieś. No tu masz 2011.
No i tą jedenastkę też bym wziął. Dobra, to tam będzie trzy gry?
I zaraz ci podliczę.
Ile tam wyjdzie za nie?
To te schować?
Tak, no, to możesz, no, dobra. No i te UFC jeszcze, o.
Te po dwie dychy, dwie, a te po 15. To wychodzi 7 dyszek.
No, no, no.
Czyli te 4, tak?
No, no, no.
Proszę bardzo. Tu masz jeszcze paragon.
Dobra, dzięki.
Co tam masz?
Płytki 3 i taki smartwatch, ale to dla dzieci jest.
Tu jest wejście na kartę SIM, nie?
Mhm.
Nowy?
No. Tylko otworzyłem, żeby zobaczyć, czy jest polski język, nie?
Jest?
Jest.
Arab, Arab.
I ero.
Ale to jakieś takie zwykłe płytki, nie?
No, to nic specjalnego.
To co byś chciał za nie?
To byle co, bo i tak leżą, a nie słucham, co nie?
Trzy dyszki, nie? Nowe kosztowały czegoś tak.
To było chyba razem w ogóle w jednym, no coś może koło tego, 3-4 dychy.
To nie jest mixtape?
Bo to była chyba ta główna, a to było jakby dodatkowe, co nie?
A, to było tak razem, no. Mhm.
No co tam dasz, co nie? Tu było trochę więcej chyba za to. Ale to też kwestia paru dych, nie?
No ale jak myślałeś, jak to widzisz cenowo, że co ja ci dam za to?
Za te trzy?
No.
Nie wiem, 40 zł.
To nowe tańsze są.
Ile za to wszystko?
No to 29,99 kosztuje.
Za nówkę?
No.
Co ty gadasz? No to ile tam dasz? No obojętnie, co nie?
Znaczy no ogólnie bym nie brał, nie?
No to dobra, to daj z powrotem, co nie?
<laughs> Ale kurczę, nie wiem, może ktoś by to łyknął, mam jakieś...
Nie no, tego Erosa by ktoś łyknął, myślę, na pewno.
Ten?
No. Trzy dychy nówka tego Ero? Co ty gadasz?
No. Właśnie, jeszcze zobacz, trochę jest taka, nie?
No może trochę jest.
Jakby nie było zarysowań, to bym ci dyszkę dał, no ale tak to myślę, że biznesu się nie zrobi jakiegoś na tym, nie?
To byśmy... No to dobra, to tak to biorę z powrotem. Ale ten zegareczek zobacz.
Zegareczek zobaczymy, no. Czyli tylko go sprawdziłeś, tak?
No czy jest polski, co nie?
No ale to kupiłeś nowego i...
Nie, to było jako gratis.
A, okej. To karta SIM tu jest?
Tak.
Do niego?
No, w tym była w środku.
Aha.
Tam jest coś, że jest... Tam coś o opłatach jest chyba, że można tą kartę aktywować jakby.
No, no, no. Ile on nowy kosztował? Nie, nie wiesz, sprawdzałeś?
130 euro chyba? Coś takiego.
Explora. No, to jest właśnie to. Ceny z kosmosu. Pierwsze co wyskakuje. 380 zł. I to nie nowy w sklepie.
No to jakiś OLX czy co?
Nie, na Allegro.
Aha.
Tu jest następny za 180. A nie, no jest, 90 zł.
Co ty gadasz?
No.
Nówka?
No.